Rück mir nicht auf die Pelle. Oh, du... Oh, oh.
Hey, komm nicht noch näher. Geh weiter, Mann. Oh ja, das macht Spaß.
Jeszcze jedna kamienna stela.
سلام عليكم.
Echlenbyk. Jakie piękne miejsce do życia.
نهارك سعيد.
Hodowla kóz, prowadzona od czasów neolitycznych. Nie dam ci się pożreć, mały! Więcej was nie było? No dobrze. Mm.
To będzie już czwarta stela.
Szlag. Przejrzał mnie.
Mist, ich hab Sand an den Stiefeln. Was zum Teufel war das eben?
Najwyraźniej stworzyli sieć rur do rozprowadzania wody.
Zdaje się, że to już piąta stela.
Es ist so lärmig.
نهارك سعيد.
Namiot medyczny służy tylko robotnikom z obszaru wykopalisk. Miasto oferuje turystom lepsze placówki. No.
Dobrze wiedzieć, że ktoś opiekuje się robotnikami. Nie jestem turystą.
Więc co pan tu robi, jeśli mogę zapytać?
Przybyłem z amerykańskiej ambasady w Kairze, aby sprawdzić wykopaliska. Powie pan, jak Niemcy was traktują?
Cóż, prawdę mówiąc, są dość trudni. Dają mi absolutne minimum, jeśli chodzi o wyposażenie medyczne. Nie mam potrzebnych medykamentów. A wiem z całą pewnością, że Niemcy mają ich zapas. I nie dzielą się.
Co jeśli ktoś natknie się na niepilnowane przez nikogo niemieckie medykamenty?
A. Poradziłbym takiej osobie, aby przyniosła je tutaj. Dopilnowałbym, aby uratowały dużo żyć.
Tak się składa, że mam coś dla pana. Proszę.
O, co za szczęście. Dziękuję, panie.
Doktorze. Doktor Jones.
Ja jestem doktor Kafour. Ta krzyżówka z Sunday Times jest dość trudna, ale to dobre ćwiczenie z języka angielskiego. Chciałbym zapewnić swoim pacjentom lepszą opiekę, ale Niemcy są bardzo skąpi, jeśli chodzi o sprzęt medyczny. Dobrze znowu pana widzieć. Co mogę dla pana zrobić?
Świetne znalezisko. Jestem bardzo wdzięczna. Wspaniałe znalezisko, doktorze Jones, wspaniałe! Świetnie. Czy byłby pan tak miły i przekazał skrzynię kurierowi czekającemu na zewnątrz? Tylko proszę ukryć zawartość pod fałszywym dnem. Naziści są zbyt głupi, by przejrzeć ten fortel. Dziękuję.
Nie ma za co.
لو ده من نوال حطه بس في شنطة العربية. متشكر، أكيد هخليها تتنقل للمتحف. هي دي تصاريح الشغل اللي طلبتها نوال، اديها لها لو سمحت.
Kurier prosił, abym przekazał pani te przepustki robotników.
A, w samą porę. Cóż, chyba znalazłam sposób na dostanie się do obozu. Zbierzcie się wokół mnie, przyjaciele, opowiem wam o wszystkim.
W porządku, Lady Nawal. Co pani opracowała?
Słyszał pan o tunelach ciągnących się pod Gizą?
Dokonano pewnych odkryć, ale to głównie hipotezy.
Aż do teraz.
Czy to są te tunele?
Niektóre z nich, tak. To niepotwierdzone informacje z wysoce spekulatywnej pracy dotyczącej istnienia komory grobowej, podobnej do Osirejonu, odkrytego przez Murray i Petriego w tysiąc dziewięćset trzecim. Ale wierzę, że jeden z moich agentów znalazł wejście. Tutaj. Ma prowadzić prosto do nazistowskiego kompleksu. Więc oto propozycja.